Brakuje wam monet F U T dwadzieścia? W takim razie zapraszam na supercoinsy kropka p l. Coinsy do nowej FIFA są już dostępne. Możecie korzystać z jednej z wielu metod płatności, w tym przelewu czy PaySafeCard, a monety bezpiecznie trafią na wasze konto dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem DAVCZO dostaniecie pięć procent zniżki, link w opisie, polecam. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na początek szybkie info, mianowicie dziewiętnastego i dwudziestego października pojawię się na evencie P G A plus Stars for Fans. Odbędzie się oczywiście ten event w Poznaniu, będę tam tak samo jak i w poprzednich latach, no więc mam nadzieję, że do zobaczenia. W opisie znajdziecie link do strony, jeśli chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej, no i do zobaczenia w Poznaniu. Na football Team kropka p l, gdzie możecie stworzyć swojego zawodnika, trenować go, występować w meczach ligowych, ruszył właśnie nowy sezon, gdzie występuje moja drużyna Davczo F C. Potrzebujemy wzmocnień, więc jeśli macie tam swojego zawodnika, czy też dopiero zakładacie, pamiętajcie, żeby go trenować, a potem dołączyć do mojego zespołu i pomóc mi w walce o ligowe sukcesy. Potrzebujemy pomocy, więc jeśli macie ocenę na przykład powyżej siedemdziesięciu, śmiało dołączajcie do pierwszej drużyny, a jeśli macie niżej, na was czeka Akademia Davczo F C. Zapraszam! W dzisiejszym filmie chciałbym wam pokazać pięć jedenastek roku według FIFA. Oczywiście lecimy po kolei sezonami od pierwszego do piątego. Myślę, że wyszło to ciekawie, bo już wiem, jakie są rezultaty, dlatego zacznijmy od roku dwa tysiące dziewiętnastego, czyli aktualnego. W pierwszym sezonie, jak widzicie, FIFA podała nam taką oto jedenastkę. Ter Stegen na bramce, dalej w obronie mamy Albę, Lenglet, Piqué i Walkera, tak więc już mamy cz-, czterech zawodników z Barcelony na pięciu. W pomocy mamy De Bruyne, Neymara, Busquetsa, także Davida Silva i na napadzie Messi z Ronaldo. Chyba największą wygraną tej całej jedenastki jest oczywiście Barcelona, bo tutaj jest jej aż sześciu zawodników z tego co widzę, więc wygląda to naprawdę nieźle. Do tego z Manchesteru City mamy tutaj, e, Walkera, mamy De Bruyne, a także Silvę, więc też naprawdę spoko. No jest oczywiście Ronaldo i Messi na napadzie, a my tymczasem możemy przejść do kolejnego sezonu. Tutaj mamy już małe przetasowania, ale nie jeśli chodzi o bramkę, tam dalej jak widzicie mamy Ter Stegena. Natomiast w obronie jest Cancelo, jest Varane, jest Süle, a także jest Alaba, tak więc cała obrona wymieniona. Pojawił się Cancelo za Walkera, jest także w końcu jakiś zawodnik z Realu Madryt, jest nim oczywiście Varane, no i także dwójka z Bayernu Monachium. Jeśli chodzi o pomoc, znowu De Bruyne, znowu Neymar i nowa dwójeczka, czyli Casemiro, a także Rodri z Manchesteru City. Jeśli chodzi o napastników, mamy Hazarda i Messiego, a to oznacza oczywiście tyle, że wypadł z najlepszej jedenastki Ronaldo. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, no i tutaj już całkowite zmiany. Na bramce Oblak, czyli Ter Stegen po dwóch sezonach z rzędu w końcu wypada z najlepszej jedenastki. Dalej mamy w obronie Wan Bissakę, Skriniara, Marquinhosa, a także Albę, więc też nowa trójka tutaj się pojawiła. Wan Bissaka, dosyć ciekawa opcja, tak samo jak i Skriniar.
W pomocy mamy trzeci rok z rzędu Neymara, do niego dołączył Saul, Sancho, a także Lemar, więc pojawiły się także nowe nazwiska. I jeśli chodzi o napastników, w końcu wypada Messi po trzech latach, za niego tutaj ląduje Mbappe, a także Rashford. No myślę, że prędzej czy później musiało to nastąpić, ponieważ no Mbappe jest, jak wiemy, świetnym zawodnikiem i tak dziwię się, że przez trzy lata go nie było, dopiero teraz się tutaj pojawia w tym trzecim roku. Dosyć dziwne, ale no okej, prędzej czy później się pojawił. Największym zaskoczeniem według mnie jest tutaj Wan-Bissaka i Skriniar, no ale kto wie, jakby się to potoczyło w rzeczywistości. Przechodzimy dalej i tutaj czeka na nas już totalne zaskoczenie, przynajmniej dla mnie. Na bramce mamy Oblaka, tak jak i w poprzednim roku, ale obrona i tutaj pojawia się Lodi, który występuje aktualnie w Realu Betis. W rzeczywistości, jak wiecie, on jest nowym zawodnikiem oczywiście Atletico, tutaj musiał przenieść się do Realu Betis i co dziwne znalazł się w jedenastym sezonu właśnie w jego barwach. Dalej mamy Jimeneza, mamy także De Ligta, no i mamy Calabrię, czyli byłego zawodnika Milanu, no a tutaj jak widzicie występuje w Lipsku. Jeśli chodzi o pomocników, jest znowu Saul i Lemar, więc jak widać Lemar stał się chyba takim no mega solidnym zawodnikiem. Do tego jest Havertz, który występuje w B V B i pojawił się po raz pierwszy w tym zestawieniu Dybala z Juventusu. Jeśli chodzi o napastników, tutaj kolejna nowa dwójeczka, mianowicie João Felix, który przeniósł się z Atletico do Manchester United, a także Jesus Gabriel, który znowu przeniósł się z City do Chelsea. No i przed nami ostatni rok, piąty sezon, kolejna jedenastka, no i Alisson na bramce, tak więc pojedynek Oblaka Ter Stegen, yy, no dwa do dwóch i jako ten ostatni dołącza tutaj Alisson. W obronie mamy Dalota, wraca do jedenastki roku Zyle, tak samo jak i Skriniar, a także po raz pierwszy dzisiaj w tym odcinku pojawia się na obronie Robertson. Jeśli chodzi o pomocników, mamy ponownie Havertza. Co największe zaskoczenie dla mnie, no to dalej jest Lemar, trzeci rok z rzędu jest w jedenastym roku, co oznaczałoby tyle, że stałby się zawodnikiem w stylu, no nie wiem, Hazard, coś może w ten deseń, a nawet i może lepszym. Yy, mamy także Comana po raz pierwszy i Milinkovic-Savic także znalazł się tutaj pierwszy raz. Jeśli chodzi o napastników, mamy Mbappé, a do tego Depay, który też jest według mnie zaskoczeniem, bo tutaj jest już dosyć wiekowym zawodnikiem, to jest piąty sezon, więc pięć lat musimy sobie dodać jakby. No a mimo wszystko Depay jako zawodnik Interu Mediolan tutaj się znalazł, więc dosyć taka ciekawa rzecz. Tak więc na dzisiaj to tyle, jeśli chodzi o te pięć jedenastek sezonu. Jeśli chcecie zobaczyć podobne rzeczy, podobne symulacje, dajcie znać w komentarzach. Możecie przedstawiać oczywiście swoje pomysły, a na dzisiaj to już tyle. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia, no i siemano.